Ladies and gentlemen, Damen und Herren, panie i panowie. Acht kwiecień dwa tysiące trzynaście, informacyjny Seven Days. Zaczynamy. Moi drodzy, dzisiaj powiemy sobie o czymś bardzo wyjątkowym, bo w zeszłym tygodniu została ujawniona pewna lista rzeczy, które ludzie w Polsce przewidywali osiemdziesiąt siedem lat temu. No i z takich ciekawszych informacji można zobaczyć, że na przykład, jeżeli chodzi o przemysł, to... Przemysł?
Przemysł.
Jest coś takiego jak przemysł?
Przemysł.
Jeżeli chodzi o przemysł, to Polacy przewidywali, że w dwutysięcznym roku właściwie wszystko zniknie z powierzchni ziemi i wszystko będziemy robili... Co? Czemu, czemu mi mnie pokazali, że jestem brzydki?
Tak.
Że nie widać mi włosów i wyglądam, jakbym był łysy.
Tak.
Powiedziano między innymi to, że skończy się węgiel i zamiast węgla będziemy wszystko napędzać, wszystkie machiny, jak to nazywali, za pomocą prądu, co chyba się sprawdziło, nie?
Nie.
Ty, wesoły. Widać, że dzisiaj nie jesteś napędzany żadną energią, tak jak na ciebie patrzę.
Żadną.
<laughs> Jesteś po prostu bez energii.
Bez. Nawet węgla nie mam.
Nie masz węgla, węgla.
Węgla.
Tylko ważne informacje. Natomiast co nam będziemy gadali o przemyśle, skoro możemy pogadać o rzeczach, które są dla nas bliskie, nie tylko dla nas, ale też dla was. Jeżeli oglądacie ten filmik, to prawdopodobnie korzystacie z internetu. No i <laughs> ludzie, którzy żyli osiemdziesiąt siedem lat temu, mieli pewne przewidywania w tej kwestii. Co prawda nie wiedzieli, że to będzie nazywało się internetem, no bo skąd niby mieliby wiedzieć. No ale coś na ten styl jakby zakumali. Pradawni odkryli między innymi to, a raczej przewidywali między innymi to, że będziemy mogli zobaczyć filmy z bardzo dużej odległości i to, że będziemy mogli oglądać zdjęcia z bardzo dużej odległości od tej, od, w której jesteśmy w tym momencie.
Czyli oni przewidzieli informacyjnego Seven Daysa w takim razie.
Można powiedzieć, że w pewien sposób przewidzieli informacyjnego Seven Daysa. Ale oprócz tego, że przewidzieli między innymi to, że będziemy mogli filmy oglądać, co nie było zbytnio odkrywcze, chociaż nie wiem, może było. A to bardziej odkrywcze było to, że przewidzieli, że upadnie prasa papierowa. To znaczy, że nie będziemy już czytali gazet papierowych, ale gazety będziemy czytali na dziwnych, rozbłyskających, matowych ekranach, na których oprócz treści będą też między innymi ruchome obrazki, które będą zastępywały pewne treści właśnie tekstowe. Zastanawiałem się, jak będzie wyglądał świat za osiemdziesiąt siedem lat. Przypominam, że to będzie rok dwa tysiące...
Będzie bardzo smutny świat.
Jezu, to będzie dziewięćdziesiąty, czyli trzynaście plus osiemdziesiąt siedem? To dwa tysiące setny.
A to będzie smutny świat strasznie.
Czemu?
Beze mnie. Ja nie widzę siebie w tym wieku. Ja tak do sześćdziesiątki może.
Mam wrażenie, że ty czasami nie widzisz siebie już w tym wieku, jakim jesteś.
Może. A to inna sprawa.
<laughs> Ale znamy kogoś całe szczęście, kto doskonale wie, jak będzie wyglądał świat w roku dwa tysiące setnym.
<laughs>
Jest to kto?
Wróżka Matylda z Wrocławia.
Wróżka Matylda z Wrocławia.
Nie, nie Matylda.
A jaka?
Jeden pindol.
Jest to wróżka Bogumiła. Trochę się stresuję tą rozmową, szczerze mówiąc. Ona zna moją przyszłość.
No już wie, kto dzwoni.
Tak, słucham.
Dzień dobry, czy dodzwoniłem się do wróżki Akimy?
Tak, słucham.
Yy, z tej strony telewizja, program informacyjny, proszę pani, bo yy, ukazały się właśnie dokumenty, które pokazują, jak Polacy osiemdziesiąt siedem lat temu przewidywali przyszłość i chcielibyśmy tutaj do materiału wykorzystać pani wypowiedź, jakby pani przewidziała rok dwa tysiące setny. Czy jest taka możliwość?
W dwa tysiące setnym.
No.
Mhm. No wie pan, zaskoczył mnie pan. <laughs> No nie wiem, co panu na ten temat. No najważniejsze, że na pewno będziemy w innych już tutaj wymiarach gęstości, czyli nie będzie na pewno kłamstwa, nie będzie nieuczciwości, bo będziemy czytać e, swoje emocje, swoją intuicję. To na pewno to będzie. To na pewno.
Aha. Czy będziemy się na przykład już kolegowali z Niemcami? Czy będzie wojna?
<laughs> Jaka wojna tutaj? Wojny to już nie będzie, jedynie co mogą być wojny galaktyczne. No, jeżeli wiesz, że nie jesteśmy sami w świecie, to tutaj tak.
Gwiezdne wojny.
No, gwiezdne wojny, tak, o właśnie. <laughs> Bardziej z Niemcami będziemy za pan brat, tak.
Aha. Z Niemcami za pan brat. Nie, to niemożliwe. Ja coś nie mogę w to uwierzyć. A proszę mi powiedzieć taką rzecz. A w Stanach Zjednoczonych, czy b- ludzie będą już trochę szczuplejsi?
No, jeżeli Stany Zjednoczone będą jeszcze istnieć.
Dobrze, proszę mi powiedzieć taką rzecz. Ostatnie pytanie. Yy, sprawdzimy pani kompetencje.
No.
Jak się nazywam? Ha!
Jak kto, kto się nie... Ja naprawdę bardzo przepraszam, bo no, nie powinnam mówić, że trzymam słuchawkę i nie jestem na głośno mówiący. Ja bardzo słabo słyszę pana w ogóle.
No dobrze, dobrze. To dziękuję za rozmowę. Do widzenia.
Pa.
Dobra, wszystkie informacje macie za chwilkę, a my mówimy tak jak wróżka Akima. Pa!